No witajcie, mam nadzieję, że ktoś się na tej transmisji na żywo pojawi. Transmisja jest o tyle nietypowa, że na ogół robiłem transmisję za pomocą Facebooka. Tym razem stwierdziłem, że spróbujmy z Seatem Alhambrą zrobić transmisję na żywo na YouTubie. Samochód... Witam Cię również, Kacprze. Samochód znany jest na naszym rynku od bardzo długiego czasu, zresztą bez specjalnie większych. Maxisu 221, lubisz placki? Super, ja też lubię. Ostatnio przepadam za ziemniaczanymi, tak off-topowo. Ale właśnie, Seat Alhambra, samochód, który jest dostępny na naszym rynku od bardzo długiego czasu. Pierwsza generacja, którą na pewno bardzo dobrze znacie, pojawiła się na rynku w 1996 roku i był to efekt współpracy Forda oraz Volkswagena, właściwie grupy Volkswagena, bo auto było dostępne jako Ford Galaxy, Seat Alhambra oraz Volkswagen Sharan. Jednak kilka lat później producent doszedł do wniosku, znaczy dobrze, doszło do rozwodu pomiędzy Seatem, a właściwie grupą Volkswagena i Fordem. Powstały oddzielne. Dziękuję Wam bardzo za pozytywne komentarze. Powstały oddzielne konstrukcje. Ford stworzył na własne potrzeby nową generację Galaxy, a w 2010 roku mogliśmy ujrzeć właśnie Seata Alhambrę oraz Volkswagena Sharana w nowej odsłonie. Więc samochód jest dostępny na naszym rynku na dobrą sprawę już od około 7 lat, więc wszyscy dobrze go znamy. Ale cały czas, no Damax, no niestety Multipli nowej na razie nie ma, ale mogę zrobić dla siebie w przyszłości Fiata 500L, który jest jakimś tam następcą Multipli. No właśnie. Seat Alhambra. Obecny na rynku od niemal 7 lat. Samochód, którego sylwetka jest bardzo dobrze znana. Czy potrafi nas czymś zaskoczyć? Raczej nas niczym nie zaskoczy, bo umówmy się, to jest samochód nudny, ale praktyczny. Właśnie. Kilka danych na temat tego samochodu. Długość to możecie sobie sprawdzić w internecie, ale jeśli wam się nie chce szukać, proszę bardzo. 485 cm. Szerokość około 190 cm. Bagażnik, i to jest najlepsze w przypadku Alhambry, bo bagażnik jest naprawdę imponujący. O, otwieramy bagażnik. Nasz egzemplarz jest wszystko mający, w związku z czym może otworzyć się sam i sam zamknąć. Oczywiście, dopóki się to nie popsuje. Ha! Masakra piłą motorową. Tak, mam takie coś dzisiaj w bagażniku. Mam również narzędzia do wyrywania chwastów, rękawice i Rogi jelenia, ale co to za rogi, to za chwilkę Wam pokażę. Trzymaj. A bagażnik? No bagażnik w wersji 7-osobowej jest nieco mniejszy niż w wersji 5-osobowej, ale właśnie jedną z największych zalet Alhambry jest to, że samochód może być dostępny w wersji 7-osobowej i pojemność bagażnika. Właśnie. I to jest coś, co naprawdę może robić wrażenie. Co prawda w wersji 7-osobowej mamy go nieco mniej, bo siedzenia nam to miejsce nieco zabierają, ale jeśli zdecydujemy się na wersję 5-osobową, co jest bez sensu w przypadku tego samochodu. Bagażnik ma pojemność od 955 do 2430 litrów. To naprawdę bardzo imponujące dane, bo wielu samochodów z takim bagażnikiem na rynku nie znajdziemy. No właśnie. Seat Alhambra to jeden z niewielu ostatnich... O, Wadios, do bagażnika bez dodatkowych siedzeń wrzucimy tak na moje oko 4-5 osób spokojnie będzie sobie tam mogło podróżować w kuckach. No właśnie, a wracając do Seata Alhambry. Zapewne zauważyliście, mam przynajmniej taką nadzieję, że z naszego rynku powoli, dobrze, nie tylko z naszego, z wielu rynków powoli giną takie samochody jak Seat Alhambra. Bo, no właśnie, nie wiem dlaczego. Popatrzmy tylko na ofertę. W Renault Espace stało się crossoverem. Peugeot 5008, który w jakiś sposób mógł konkurować z Alhambrą, ale był jednak to samochód mniejszy, stał się też SUV-em crossoverem. Na dobrą sprawę z takich dużych, pełnowymiarowych vanów na rynku możemy wybierać pomiędzy Seatem Alhambrą, Citroenem C4 Grand Picasso, właściwie Citroenem Grand C4 Picasso, czy Fordem Galaxy, ewentualnie vanami zbudowanymi na bazie samochodów dostawczych, czyli Volkswagena serii T, czy też Forda Transita, czy Mercedesa Vito. Takich prawdziwych vanów, jakie znamy od lat, na dobrą sprawę na rynku już prawie nie ma. Giną śmiercią naturalną, bo podobno klienci wybierają SUV-y. Nie rozumiem tego, bo taki samochód jest naprawdę bardzo praktycznym rozwiązaniem. No tak, oczywiście Fiat Freemont był na naszym rynku przez jakiś czas, ale już tego modelu też nie ma w ofercie polskiego importera, więc no sorry. Wybór jest naprawdę niewielki, więc jeśli ktoś chce chce, szuka, potrzebuje takiego samochodu, naprawdę do wyboru ma kilka salonów. Przepraszam, zapomniałem również o Volkswagenie Sharanie, który jest bratnią konstrukcją tego modelu. No właśnie, siedmioosobowych dużych vanów na dobrą sprawę na naszym rynku nie ma, więc trochę może dziwić fakt, że Alhambra cały czas... O, Fiat Fremont nie był takim do końca crossoverem, oczywiście był trochę podniesiony, ale bez przesady. No właśnie, co mamy pod maską naszego egzemplarza? Teraz będzie trochę mniej śmiesznie, bo Piotrek nie będzie mnie przekrzykiwać, więc przepraszam bardzo. Co mamy pod maską naszego egzemplarza? No, pod maską naszego egzemplarza mamy znienawidzony przez wielu silnik wysokoprężny. No, Chryslera też nie ma na naszym rynku już, kolego, niestety. Czego też żałuję, tak samo jak nie ma Lancii Voyager. No, nie możemy kupić takiego samochodu w salonach. No właśnie, coś, czego wiele osób nie znosi pod maską, czyli dwulitrowy turbodiesel o mocy 184 koni mechanicznych i maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym 380 Nm, osiąganym w przedziale prędkości obrotowych 1750-3000 obrotów na minutę, więc naprawdę jeśli chodzi o moment obrotowy, ten silnik potrafi zapewnić nam całkiem przyzwoite osiągi. Co mamy dodatkowo? Dodatkowo mamy całkiem przyzwoite przyspieszenie <laughs> wynoszące 8,9 sekundy do setki i średnie zużycie paliwa deklarowane przez producenta na poziomie 5,3 litra na 100 km, ale to możemy włożyć pomiędzy bajki, bo w naszym przypadku średnie zużycie paliwa oscyluje pomiędzy 8 a 9 litrami na 100 km, ale to jest tak, jeśli weźmiemy pod uwagę moc, gabaryty i masę tego samochodu, jest całkiem rozsądnym rozwiązaniem. Więc przejdźmy zatem płynnie do właśnie, zanim przejdziemy do cen, przejdźmy do wnętrza. Niestety nie mogłem odebrać. No właśnie, przejdźmy do tych... Au, uderzyłem się. Przejdźmy do tych rogów. Róg, który Wam pokazywałem, to część fotelika. Mam również dzisiaj asystenta, który będzie mógł zademonstrować, jak to wszystko działa. Proszę bardzo. Zajęte miejsce za kierownicą. Mamy fotelik zintegrowany z fotelem w drugim rzędzie. No, w związku z czym to nie zajmuje nam miejsca i możemy z powodzeniem zapakować na pokładzie nawet trzy foteliki, zwłaszcza że fotele są oddzielnie regulowane. Co jeszcze? No, mam nadzieję, że uda się przewrócić kamerę. Nie uda się.
Więc uwaga, fotele. Chyba sobie zamknąłem drzwi. Fotele, no w naszej wersji FR są wykończone efektownie alkantarą, mają przeszycia z czerwonej nici, no bo to podobno nieco usportowiona wersja, no ale bez przesady. Ale fotele z alkantarą naprawdę fajnie trzymają w zakrętach, można się na nich czuć w miarę komfortowo. I co jeszcze? No, niestety są twarde, ale przez to, że są twarde, to nawet podczas długiej podróży mamy zapewniony komfort, jeśli chodzi o podróżowanie i ból naszych pleców, bo na twardych fotelach plecy będą boleć później. Mamy oczywiście trzystrefową klimatyzację, więc jeśli pasażerowie siedzą z tyłu i nie odpowiada im temperatura ustawiona z przodu, mogą sobie ją zmienić. Mamy również, czy mamy w naszym egzemplarzu? Mamy w naszym egzemplarzu, mamy z tyłu w drugim rzędzie gniazdko o napięciu 230 V, w związku z czym możemy sobie podpiąć tutaj lodówkę turystyczną, ładowarkę samochodową, ładowarkę domową do telefonu i możemy sobie naładować spokojnie swój telefon. Przejdźmy zatem do deski rozdzielczej. Deska rozdzielcza, cóż, ten wzór na pewno znacie bardzo dobrze, bo tutaj się od wielu lat nic nie zmieniło, jest prosto, może siermiężnie, ale bardzo przejrzyście i intuicyjnie. I to jest najważniejsze w przypadku takich samochodów. Materiały użyte do wykończenia deski rozdzielczej całkiem przyzwoite, miękkie, co się, no tutaj już mamy twarde na dole, ale teraz w wielu nowszych samochodach, lepiej wyposażonych, nowocześniejszych, nawet górna część deski rozdzielczej jest wykonana z twardego plastiku, który wygląda na miękki. Ten wygląda na miękki i też taki jest, więc naprawdę jest w porządku. Przejdźmy zatem do cen. Przejdźmy zatem do cen, bo zapewne interesuje Was, ile za taki samochód trzeba zapłacić. Cóż, wersja podstawowa napędzana silnikiem 1.4 TSI o mocy 150 koni mechanicznych to wydatek około 104 400 zł. Rocznik 2017. Kolejny w gamie jednostek napędowych, tak, możesz pomachać, Borysku. Kolejny w gamie jednostek napędowych silnik wysokoprężny o mocy 150 koni mechanicznych, czyli takiej samej jak benzyniak. To Wydatek około 114 700 zł. Nasz egzemplarz, czyli Style Advance for Drive ze 184-konnym turbodieslem, no to już 169 700 zł, ale mamy dodatkowo jeszcze pakiet FR Line za 4294 zł, więc no spokojnie zapłacimy za wypasioną Alhambrę nieco ponad 170 tysięcy złotych. Całkiem sporo, ale z drugiej strony szukając dużego rodzinnego vana na naszym rynku, dobrze, na wielu rynkach, ale teraz mówimy o rynku polskim, szukając dużego rodzinnego siedmioosobowego vana, naprawdę nie mamy zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o wybór samochodu, bo konkurentów Seata Alhambry mamy niewielu. Mamy bliźniaczego Sharana, mamy Forda Galaxy, no ale już cała reszta siedmioosobowych vanów, nie właśnie Kasprze, co właśnie z tym wyposażeniem około 200 tysięcy złotych, bo wersja, o której mówiłem, to wersja najdroższa na naszym rynku, więc naprawdę jest ok, jeśli chodzi o cenę. I wybiłeś mnie teraz swoim pytaniem z rytmu, no ale właśnie, szukając takiego dużego, tak, zademonstruj otwieranie drzwi, bardzo fajnie, tak, elektrycznie otwierane drzwi najbardziej podobają się dzieciom, bo mogą <laughs> zaszpanować pod przedszkolem albo szkołą, <laughs> a na szczęście są wakacje. No właśnie, szukając dużego rodzinnego vana, tak, Adamie, oprócz na żywo ten film będzie również później. Mam przynajmniej taką nadzieję, że YouTube to zapisze. Na YouTube jeszcze nigdy nie robiłem live'a, więc nie mam zielonego pojęcia. No właśnie. Ale wracając do podsumowania. Szukając dużego rodzinnego vana, obecnie na naszym rynku nie mamy specjalnego wyboru, bo możemy zdecydować się właśnie na dużego rodzinnego siedmioosobowego vana z całkiem sporym bagażnikiem. Tak, to ja, Jaku. Szukając dużego rodzinnego siedmioosobowego vana z dużym bagażnikiem, z dużymi możliwościami transportowymi, a tutaj uwierzcie mi, mieszczą się do bagażnika po złożeniu siedzeń, no i po lekkim przesunięciu przednich foteli oczywiście, listwy o długości ponad 2 metrów, więc naprawdę jest całkiem przyzwoicie. No właśnie, szukając dużego rodzinnego siedmioosobowego vana, na naszym rynku obecnie nie mamy specjalnego wyboru. Bo co możemy kupić? Możemy kupić Seata Alhambrę, Volkswagena Sharana, ewentualnie Forda Galaxy. To tak na dobrą sprawę trzy duże, porządne, rodzinne, no porządne to może przesada delikatna, trzy nowe rodzinne vany siedmioosobowe, które są obecne w salonach, duże, duże takie jakie znamy sprzed lat, takie jak były jak kiedyś był Renault Espace, jak no właśnie, Chrysler Voyager, Lancia Voyager. Grzecholu, tak, zgadzam się, Multivan jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ale to już zupełnie inna klasa samochodów, bo są to samochody zrobione na płytach, a właściwie na podstawie, bazą tych samochodów są samochody dostawcze, więc one nie będą nigdy oferować nam takiego komfortu, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni, decydując się właśnie na siedmioosobowego Vana. Bo Volkswagen T6 oczywiście super, bardzo fajny samochód, ale pamiętajmy dalej, że rodowodem tego samochodu jest samochód dostawczy. Więc tutaj akurat tych dwóch systemów walutowych bym nie mieszał, bo będzie to delikatne nadużycie. Zresztą mówiłem o tym wcześniej, że tak oczywiście możemy kupić duży samochód bazujący na dostawczaku, czyli Mercedesa, Volkswagena T6 czy cokolwiek innego dostawczego z dużą liczbą siedzeń, ale to nie będzie to samo, bo decydując się na vana, przynajmniej ja chciałbym mieć do dyspozycji, a właściwie chciałbym mieć zapewniony komfort podróżowania typowy dla samochodu osobowego i prowadzenie samochodu również. Tutaj z tym prowadzeniem nie ma problemu, zwłaszcza że mamy napęd na obie osie. No Mitos, tak, to ten wiekowy van, zgadza się. Znaczy ta generacja została zaprezentowana w 2010 roku, więc jeśli chciałbyś, jeśli sobie policzysz, to ten samochód, który jest nowy w salonie, konstrukcyjnie ma no, sporo ponad 7 lat. W porównaniu z konkurentami to naprawdę wiekowy samochód. Wiele samochodów jest zaprezentowanych dużo później, ale też zmieniły swój charakter. Espace stał się crossoverem, Peugeot 5008 stał się też crossoverem, bardziej SUV-em. Ogólnie producenci wycofują z oferty vany, bo SUV-y i crossovery sprzedają się bardziej. A szkoda, bo Seat Alhambra udowadnia. O Citroen Grand 3.4 Picasso, tak, oczywiście bardzo fajny, ale jednak nieco mniejszy od Alhambry. No właśnie. A szkoda, że producenci wycofują z oferty właśnie takie samochody i zastępują je SUV-ami, bo taki duży, rodzinny van, praktyczny, z gigantycznym wnętrzem, to naprawdę coś bardzo fajnego. Oczywiście, jeśli ktoś czegoś takiego samochodu potrzebuje. No, jest dużo mniejszy, dokładnie tak. No właśnie. Więc cóż, mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym samochodem i że pionierska transmisja na żywo na YouTubie Wam się bardzo spodobała. Jeśli się Wam spodobała, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie no, łapki w górę, żebym miał motywację do tego, żeby robić kolejne, bo jeśli tych łapek będzie dużo, jeśli będziecie dzielić się tym, no Chciałbym wiedzieć, czy taka forma prezentacji samochodu bardzo Wam odpowiada, czy może jednak wolicie standardowe. Ktoś pytał o spryskiwacze reflektorów. Oczywiście mamy tutaj standardowe ksenony, więc spryskiwacze reflektorów muszą być i bardzo dobrze, bo bardzo lubię samochody ze spryskiwaczami reflektorów. No właśnie. No mitsos. No wiekowy tutaj ma inne znaczenie niż używany, stary i tak dalej, tak? Tutaj wiekowy, pisząc wiekowy, myślałem o wieku konstrukcji tego samochodu, no, która do najmłodszych nie należy i sam dobrze o tym wiesz. 7 lat na rynku nowych samochodów to naprawdę całkiem sporo, ale Alhambra udowadnia, że nawet po 7 latach samochód może znajdować się w ofercie za całkiem rozsądne pieniądze. A co równie fajne, to dobrze wszyscy wiedzą, na jakie bolączki cierpi ten model, jak często się psuje, co jest w nim ryzykowne, bo samochód jest dostępny na naszym rynku od dłuższego czasu i wiadomo, co się w nim może popsuć prędzej czy później. Wiadomo, że vany, ten również, nigdy nie był jakimiś mistrzami jazdy bezawaryjnej, ale mam nadzieję, że to nie zraża akurat klientów do takich samochodów, bo szukając dużego rodzinnego vana nie mamy specjalnego wyboru, więc jeśli ktoś szukałby takiego samochodu, to naprawdę będzie to całkiem przyzwoita oferta. Co je boli? No, wiele vanów ma problemy z elektroniką, zresztą w wielu nowych samochodach jest dokładnie tak samo. Tutaj mamy samochód już obecny od dobrych kilku lat na naszym rynku, więc dokładnie tak jak Motoselekcja zauważyła, albo coś takiego, bo nie pamiętam. Wraz z wiekiem samochody są coraz bardziej dopracowywane i po lifcie już na dobrą sprawę wszystkie choroby wieku dziecięcego mają usunięte. Ale pamiętajmy o tym, że vany zawsze lądowały nisko w raportach usterkowości z powodów pierdół na dobrą sprawę, jakichś problemów z elektroniką, więc tutaj akurat nie powinno być z tym już problemu. Jeśli chcecie sprawdzić, co się psuje w takim samochodzie na dystansie 100 000 km, to zapraszam Was na naszą stronę internetową www.autoświat.pl. Poszukajcie tam testu Seata Alhambry, czy też Volkswagena Sharana na dystansie 100 000 km. Myślę, że znajdziecie tam wszystkie informacje, które interesują Was, jeśli szukalibyście takiego samochodu używanego. A ja cóż, dziękuję Wam jeszcze raz za to, że byliście. Mam nadzieję, że ta forma prezentacji samochodu Wam odpowiada. Ale zachęćcie mnie do tego, żeby były kolejne. Więc jeśli chcecie, żeby były kolejne, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze. Wieczorem postaram się na te komentarze odpisać, więc dziękuję Wam bardzo za to, że byliście. Mam nadzieję, że ta forma Wam odpowiada. Do zobaczenia wkrótce.